W poszukiwaniu sensacji odcinek 347. Absolutnie nic się nie dzieje. Kurwa, tam! Jedyne co zastanawia, to palma. Zastanawiałem się przez 3 godziny, leżąc tu i opalając się, co się z nią dzieje, co się jej stało. Po czym doszedłem do wniosku, że jest ona zwyczajnie smutna. Wracamy do relacji z Arkanii. Odkryłem tajne wzgórze. Wzgórze Paris Hilton. Dokładnie tak. Wzgórze pokryte różową poświatą. Jeszcze nie wiem, co ona w sobie kryje. Jest jędrna i pulsująca. Kto wie, co w sobie kryje ta fantastyczna skamielina. Niezwłocznie udam się w najbliższym czasie na eksplorację tego czegoś. Dużo różnych ciekawych sklepów, w których kupiliśmy właśnie dla pamiątki, dla najbliższych, dla siebie. Ja nie omieszkałem kupić sobie Fallusa Hestusa Zapomnienia Śmierci plus 3, Renata Przeponę do dysocjacji Ateny Światła. Także każdy kupił takie typowe pamiątki, które przypominałyby mu, jej o wakacjach na Kretuni. Nie wiem co to, ale musiałem. Musiałem. Sypa. Sypa.
Pokameruj mnie, popsuł mi się klapek.